Wiśnia spadła chyba z drzewa, mini szydło urwano od samolotu, I love Standoff dwa Polska. To po prostu ewenement, nie gdzieś tam na longu. O Jezus Maria, Brąz co zrobił? No chyba będzie trudno. O Jezus Maria, Ari z eliminacją. Normalnie miota mnie na krześle jak szatan. Hello, hello, śmieszko, z tej strony HabiLive w dzisiejszym materiale coś specjalnego, czego jeszcze nigdy w naszym kraju, moi drodzy, nie było. Słuchajcie, a przed nami wielki, przepotężny mecz dziewczyn versus, moi drodzy, oczywiście brązy.
Tanio skóry nie sprzedam, będzie drogo.
Spór, moi drodzy, trwa od zalania dziejów, kto jest lepszy w Standoff dwa. Brązy czy dziewczyny? Wiele osób uważa, że jednak to brązy gdzieś tam lepiej grają niż same dziewczyny, które gdzie, gdzie niegdzie oczywiście mają też oczywiście rangery, mastery i nie tylko, moi drodzy. Drużyna dziewczyn, w której składa się, moi drodzy, cała złota piątka dziewczyn, moi drodzy, w składzie Nudziarka, Jessie, Sandra, Nikola, a także oczywiście Ari, a po drugiej stronie, moi drodzy, jest Wiśnia, Dexter, I Love Poland, moi drodzy, Zabójca, a także Mini Szydło. Zaczynamy to pierwsze, tą pierwszą, moi drodzy, mapę i ostatnią tak naprawdę gramy do dziesięciu wygranych rund, a w tym meczu najważniejsze jest, żeby wygrać w trybie turniejowym. Zobaczymy, jeśli wam się spodoba taki pomysł, zostawcie łapkę do góry, a przynajmniej zabójca już oczywiście z fragiem i Nudziarka odpowiada, ależ fantastycznie teraz dziewczyny zagrały sobie właśnie pod tym bombsite'em i dziewczyny w sytuacji naprawdę dogodnej, ponieważ mają aż cztery na cztery dziewczyny na dwóch oczywiście żyjących zawodników. No i niestety tutaj Dexter dla dziewczyn zdobywa eliminację na Zetce i będzie to bardzo trudna runda do ogrania. Wiśnia gdzieś tam od tyłu zachodzi, zawodnik Habi składu. Jak pewnie teraz widzicie, Dexter jeszcze przed oczywiście szansą na zdobycie fraga, ale jednak tu jest Jessie i nasza złota moderatorka, można powiedzieć, tak samo jak i Nudziarka, oczywiście zdobywa kolejną eliminację w tym meczu. Jak pewnie widzimy, Nudziarka dwie eliminacje, pięknie teraz skończyły to dziewczyny i mamy jeden do zera dla oczywiście e, z drużyny dziewczyn. Ja to jeszcze oczywiście zobaczę sobie, jak to wygląda pod względem dźwięku, tutaj wszystko jest ok, więc fantastycznie. W ogóle zobaczcie, jakie piękne skiny mają dziewczyny i jakie kosy mają. Ja sam bym, moi drodzy, nie pomyślał wam, jeśli się spodoba ta seria, moi drodzy, zrobimy czterysta łapek w górę, moi drodzy, i oczywiście zrobimy kolejny mecz. Tyle, że teraz oczywiście mecz na silvery. Patrzcie, co tutaj dziewczyny zrobiły. Karamba, nawet by się nie spodziewał, że dziewczyny takie rzeczy będą robić. Boosty i nie tylko, ale tutaj fantastycznie sobie jak na razie radzą. Oczywiście dziewczyna, zobaczmy, jaki fantastyczny buścik, choć teraz Dexter z eliminacją i daje tutaj przewagę oczywiście drużynie, e, oczywiście brązów. Brązów na, na Sandstone, matko jedna Sanderka z eliminacją. Co tu się dzieje? Zabójca czeka! Matko jedyna! Zabójca, musisz tą eliminację zdobyć, jeśli chcesz tutaj dać jakiekolwiek szanse na to, żeby tutaj zawodnicy brąza jeszcze gdzieś tam powalczyli, pograli. A tutaj fantastycznie! Ari, ale szybko zabójca odpowiada. No i nudziarka, no leci normalnie przed ciebie. I mamy sytuację dwie na dwóch, można powiedzieć. A na blisko jest oczywiście ustawiony bardzo mocno I Love Stanu dwa, ale jednak Sanderka z eliminacją, no fantastycznie jak dziewczyny sobie radzą.
Mamy w sytuacji, gdzie mieliśmy pięciu na dwie. Mamy sytuację dwie na jednego i to wszystko w rękach mini szydło zawodnika Habi Składu. Jeśli chcecie dołączyć do Habi Składu, zostawcie oczywiście opcję wspierania, kliknijcie i dołączcie do najlepszego klanu dla widzów. A właśnie z niego zazwyczaj bierzemy oczywiście widzów do odcinka. Następne będą oczywiście, e, za, za, następni będą zawodnicy z Silverem, ale zobaczcie tutaj na blisko. Sandra musi tego smoka skanować. Matko jedyna! Bomba została zdefowana i co tutaj normalnie Brąz zrobił sam na dwie dziewczyny. No kto by się w ogóle spodziewał, że taka sytuacja odwróci się normalnie jak roller coaster, jak w kalejdoskopie o sto osiemdziesiąt stopni. No i jak na razie dziewczyny, no niestety z wielkim żalem będą musieli, musiały przyjąć tą drugą rundę. A jak pewnie widzimy, jak na razie na czubie tabeli mini szydło, dwie eliminacje u dziewczyn to oczywiście nudziarka, cztery eliminacje, ale każda dziewczyna ma oczywiście już po zdobytej eliminacji, to niezbyt y, trudne, jak na razie no, nudziarka, no zobaczcie, moi drodzy, kwintesencja standoffa, moi kochani. Nudziarka też bardzo piękna, tutaj oczywiście skiny kosy ma, a oczywiście nasi zawodnicy z brązem umiejętnie, gdzieś tam na longu. O Jezus Maria, brąz co zrobił, fantastycznie zabójca. No Jezus, jak oni tak będą grać, to będzie mecz o wszystko normalnie. Mecz nie tylko na otarciu łez. Druga eliminacja, co robi normalnie zabójca? No Saderka bez oczywiście eliminacji Nikoli już z nami nie ma, została sama nudziarka. Dwie eliminacje zdobyła, ale czy udaje się zrobić ace'a w tej rundzie? Na dwa punkty zdrowia to nie będzie zbyt y, proste, flash dorzucony, ale jeszcze tutaj na oczywiście blisko, na bombsite jest oczywiście ustawiony antyterrorysta, który wyjaśnia to wszystko, Wiśnia z oczywiście jak na razie to yy, drugą eliminacją oczywiście, jak pewnie widzicie, dwóch zawodników jest z oczywiście Habi Składu, trójka zaprosiliśmy specjalnie z Discorda Habiego, więc ja was też zapraszam oczywiście na Discord Habiego, najlepszy Discord dla oczywiście widzów Habiego i nie tylko fanatyków Standoffa, moi drodzy. Jest oczywiście link w przypiętym komentarzu, a my zaczynamy. Terrorystki, jak na razie ustawiony pod bombside'em B i tutaj właśnie będą chciały wejść. Widzimy, że kolejny raz zabójca fantastycznie z tej A W P sobie radzi. No zobaczmy, jaki tutaj skill się normalnie odpalił. Matko, i na widać, że zawodnik na dwa wielkie paluchy. No chyba będzie trudno. O Jezus Maria, Ari z eliminacją. Normalnie miota mnie na krześle jak szatan. Ale no, dziewczyny dają jak na razie radę czterech na trzy. Dziewczyny w tym momencie Sandra, Nikola, a także Ari w sytuacji, gdzie naprawdę nie jest to zbyt e, dobra, dogodna sytuacja, ale tutaj oczywiście są już zawodnicy antyterrorystów, a tak samo dziewczyny, no zobaczmy, jak sobie radzą. Nikola, oczywiście zawodniczka, która na swoim koncie ma naprawdę wysoką rangę, za chwileczkę to sami sprawdzimy, jak się ta runda skończy. Ari, Ari Tajmana na L C, matko, odwróć się jedyna. Tutaj jest oczywiście zawodnik z numerem cztery, Dexter z eliminacją i niestety Sanderka w sytuacji jeden na cztery, nie daje rady, trzy do jednego jak na razie dla brązów.
Jak pewnie pamiętacie, dziewczyny sobie fantastycznie dawały radę, jeśli chodzi oczywiście e, o to, jak to wyglądało w poprzednich meczach, gdzie na przykład ja nawet grałem, moi drodzy, na piątkę dziewczyn, ale ja, moi drodzy, rady nie dałem. No słuchajcie, pod wielki rewanż się szykuje, gdzieś tam już za niedługo też będziemy nagrywać oczywiście rewanżyk, a na aktualnie, moi drodzy, brązy wygrywają oczywiście trzy do jednego. Zobaczmy sobie, jak wygląda oczywiście ranga Ari. Przykładowo to jest oczywiście zawodnika z Silverem, Sanderka oczywiście, żeby nie było, moi drodzy, ma... E, dobra, to zobaczymy sobie u kogo? Zobaczymy u Nikoli, bo tutaj miałem powiedzieć Nikoli. No ma Feniksa, moi drodzy, i to nie jest, moi drodzy, Feniks gdzieś tam... E... O Jezu, Jessie, co zrobiła na midzie? Wyciągnęła normalnie mi szydło jak rybę z wody. Jezus Maria, no to akurat mini szydło bez jakichkolwiek argumentów na midzie. I piątka dziewczyn na czwórkę oczywiście zawodników z brązem. No, nudziarka, zabójca po raz kolejny podczas tego meczu ze tą snajperką sobie świetnie radzi. Na dwa palce widać, że to oddaje dwa palce gaming. To jest oczywiście to, to go cechuje. Gdzieś tam, można powiedzieć, od, odwrócone wszystko, normalnie działanie. W rękach brąza, ale matko jedyna, Sandra, nie, no nie wierzę, i zabójca, jednak nie daje, nadaje, <laughs> nie daje rady. Zabójca sam, moi drodzy, padł. No to jakbyś stary se strzelił gdzieś tam w pięta Achillesa. I nudziara, słuchajcie, no w takiej sytuacji nudziarka, no musi to wygrać, no. Musi to wygrać, to brązy. Normalnie niech poczują magię Harry'ego Pottera. Ale Dexter jest na pleckach, nudziarka o tym wie się spodziewa i zrobi fraga. I w tej sytuacji zostaje sam Wiśnia, który na swoim koncie ma tylko i wyłącznie cztery eliminacje. Nudziarka ma ich aż osiem! Matko jedyna! I zobaczmy, co teraz zrobi dziewczyna, która na swoim koncie ma no naprawdę potężnego kałaka. Ugrała to! Ugrała to! Normalnie dziewczyna to ugrała. Widzicie, jaki skill normalnie na cztery palce siedzi. Jezus Maria, co ona robi? A najlepsze w tym wszystkim jest to, że jedna, jak i druga drużyna może się komunikować oczywiście za pomocą voice chatu w gierce. I to oczywiście daje jeszcze takiego większego smaczka i tak dalej. A sami po sobie wiemy, że tutaj oczywiście granie gdzieś tam po tej C T stronie jest oczywiście zdecydowanie prostsze, a zabójca już oczywiście z diglem na bombsite, choć tutaj nikogo nie ma, ani słychu, ani dychu, a Jessie po raz kolejny, ona jak wcelowana z A W P-ą, tylko że z karabinem na mida. No i tutaj po raz kolejny dziewczyny z oczywiście fajną przewagą na bombsite A sobie świetnie radzą, ale Wiśnia jest na underze, no zobaczmy, no chłop, chłop co robi? Matko jedyna, mi szydło, broń, broń brąza. On naprawdę to zrobił, naprawdę to wyciągnął. I sytuacja się nam odwróciła z przewagi do utraty zawodniczek. Jesse jeszcze na blisko gdzieś tam próbuje strzelać, ale to w ogóle nie daje żadnych rezultatów. Nikola oraz Jesse w tej sytuacji. W ogóle dziewczyny założyły sobie drużynę i praktycznie, że wszystkie, bo cztery na pięć oczywiście są w drużynie Wonder, Wonder, Wonder Woman normalnie, Wonder Team, moi drodzy. Ale brązy oczywiście z eliminacjami. Tylko oczywiście Sanderka jest w innej drużynie, a tutaj zobaczmy, że nawet na oczywiście nudziarkę Wonder e Woman Esports, przepraszam, Woman Esports, bo ta Wonder normalnie Normalnie Habi to się chyba z czymś innym pomylił, ty normalnie. A dziewczyny z diglem i moi drodzy, z karabinami i z diglami. No słuchajcie, no dziewczyny się nie patyczkują, one idą do brązów, normalnie. Akcja jak na... No, no nie wiem, jak to opisać. Na tym offside jest grubiutko. A za chwileczkę zabójca będzie mógł mieć naprawdę ol- olbrzymi problem. Ten palak niezbyt dobrze dorzucony. W ogóle granat w niebo rzucony przez brąza. Matko jedyna. Oślepie, oślepione zawodniczki na rampie nic z tego sobie nie robią. Ale piękno, Jesse, no patrzcie, co Jesse robi! Jest! O Jezus, jakby jeszcze jednego zgarnęła, to brązy normalnie w szoku, a Jesse normalnie w innym świecie. Ale granat mocarny dorzucony po raz kolejny. Gdzieś tam Odelki, Dexter i I Love Sonow normalnie z eliminacjami. Oje, a... Ja nie wiem, co się wydarzyło. <laughs> Nie wiem, co się wydarzyło, moi drodzy. Ale jak na razie brąziaki wygrywają pięć do dwóch na mapie Sandstone po stronie C T. Wydaje mi się, że gdyby tutaj dziewczyny gdzieś tam wygrały, to można by było myśleć o jakimś pojedynku mocarnym na, moi drodzy, wyższe rangi. Ale dziewczyny będą musiały oczywiście gdzieś ten... Gdzieś ten mecz może, nie wiem, jakiś rewanż zrobimy. Zostawcie łapki w górę i napiszcie, czy chcecie rewanżu, napiszcie hashtag rewanż dziewczyny. A wtedy będę wiedział, że rewanż musi być oczywiście robiony. Nudziarka w apartach. No słuchajcie, no mi się to... <laughs> Ja to normalnie widzę. O matko, znowu z tego gra. No typowy brąziak. Ale ten zawodnik Habi składu, oni, oni tak lubią nie, niekonwencjonalne zagrania gdzieś tam. Ale sama Jessie już oczywiście na Anderze łapa jej się telepie, jakby za chwilę miała odlecieć gdzieś tam na tej rakiecie od Elona Muska. O Jezus, strzeliła mu w stopy, przedziurawiła skarpetę i go zabija na szorcie. No matko, jedyna cztery na dwóch, cztery, cztery na dwóch, no w sumie tak, cztery. Dziewczyny, ale zostaje sam mini szydło w sytuacji jeden na trzy. Dziewczyny oczywiście wyposażone w oczywiście pistolety maszynowe, a Jessie już tutaj jest. O matko jedyna, skończyła to naprawdę w imponującym, można powiedzieć, stylu dzikiego kota gdzieś tam z... gdzieś tam z środka, no z Kotliny Kongo normalnie, widzowie, no z Kotliny Kongo, gdzieś tam z Afryki. Tak to wyglądało. No zobaczcie, łapa jeszcze lepiej chyba na żyroskopie jakimś gra ta dziewczyna, no bo inaczej tego, moi drodzy, no nie można określić. I po raz kolejny Jessie. No co robią dziewczyny na midzie? Busty i inne triki zagrania, no tego się, moi drodzy, nie można spodziewać po zwykłych gdzieś tam poniekąd dziewczynach, ale jednak one są, moi drodzy, zmotywowane do wygranej. Nikola z kolejnym fragiem, w ogóle Nikola w tym momencie ma aż siedem eliminacji, najwięcej ma oczywiście Nudziarka i po raz kolejny zabójca, no fantastycznie sobie radzi ten zawodnik brązem przepotężnym. Jeszcze dorzucony granat, ale jednak niecelnie. A Sandra w tym momencie sobie schował w ogóle idzie na mida. Jak na razie trzy eliminacje. Ari w tym momencie ma tych eliminacji najmniej, ponieważ tylko i wyłącznie dwie. Ale zobaczcie, no ona może nie mieć eliminacji, ale skiny za nią grają. No to jest najważniejsze, widzowie. I zostaje sam zabójca w sytuacji jeden na cztery. No po prostu mi się wydaje, że nie da rady ugrać. No Brąz nie może ugrać takiej sytuacji jak ugra.
To normalnie będzie życie brąza. Życie brąza będzie. Ale za chwileczkę zobaczymy. Po lewej stronie jest oczywiście ustawiona zawodniczka o niku Nikolcia i ona go eliminuje pięć do czterech. Jak na razie dziewczyny robią nam naprawdę fantastyczny comeback. Zobaczymy, czy do tego momentu uda nam się dotrwać, abyśmy za chwileczkę zobaczyli wielkie zwycięstwo dziewczyn. No, specjalnie, moi drodzy, oczywiście została wybrana mapa Sandstone, ponieważ ona jest mapą wybitną. Każdy na niej umie grać i każdy, moi drodzy, na niej może pokazać pełnię swoich umiejętności i możliwości. A już w sezonie dziewiątym na pewno ta mapa będzie jeszcze bardziej, mo- jeszcze mocniej tak naprawdę grana i tak dalej, i tak dalej. No mogę powiedzieć tak, Dex- O G Dexter, nie wiem, czy jest O G, Wiśnia spadła chyba z drzewa, mini szydło urwano od samolotu, I love Standoff dwa Polska. To po prostu ewenement na skalę światową, a tutaj oczywiście jest nudziarka, która wszystko słyszy. No i zobaczmy, jak fantastycznie sobie w tym momencie radzi nasza zawodniczka, ale pomimo tego, że tutaj oczywiście niezauważony został I love Standoff Poland, Nikolcia z eliminacją, Ari, Ari już z nami niestety nie ma na serwerze i za chwileczkę po raz kolejny brązy będą oczywiście musiały wejść na bombsite A i jak wcześniej dziewczyny, tak teraz oczywiście brązy tylko i wyłącznie bombsite A <laughs> wybierają. Co tu się dzieje? Czemu na party sprawdza, jak z jednej i z drugiej strony są zawodnicy? Matko jedyna, na flash dorzucony. Jest na longu gdzieś tam oczywiście ustawiona zawodniczka o niku Nikolcia. I ona właśnie, patrzcie, z eliminacją. Jednak Jessie odpowiada. No fantastycznie jak na razie. Jessie normalnie ma kota z karabinem. Jakby za chwileczkę miała rozpętać mocne full auto. Ale to jak na razie nie można tego powiedzieć o tej rundzie, ponieważ tutaj gramy rundę pistoletową. Jeszcze od pleców zachodzi nam kurka woda Sanderka. I tutaj normalnie Sandra na spokojnie eliminuje jednego, drugiego. I jeszcze trzeci za chwileczkę będzie. A jednak to, moi drodzy, zrobi Jessie. No ja myślałem, moi drodzy, że jednak tutaj wydarzy się jakaś rzecz niesamowita. Ale to tylko i wyłącznie można powiedzieć, że e, tylko w mojej głowie, ale wracamy na Sandstone, dziewczyny doprowadzają do wielkiego remisu, comebacku pięć do pięciu na brązy i za chwileczkę wszystko się rozstrzygnie, mapa, na której nie będzie litości, jak to się mówi, połamcie brązom. Oj, każdy wie, o co chodzi, albo dziewczynom wybieracie jak chceć. O tutaj brąz już oczywiście z eliminacją. No brąz zabójca brzmi jak stary, mocny, mocny temat na zawodnika. Ale Jessie z odpowiedzią. Mamy cztery na cztery. Zabójca po raz kolejny. No matko jedna, nie mogę się zdecydować, co tu się dzieje. A Ari w apartach, Jessie z eliminacją po raz kolejny. No Ari! Matko jedna, dziewczyny są normalnie nie do powstrzymania. A zabójca, no mi się wydaje, że tutaj nie da rady. No, no musiałby użyć całej swojej bro... Many brąza, jak, jak w Margonem, mana brąza. W LoLu jest mana, to właśnie taką manę tutaj oczywiście musiał użyć zabójca z eliminacją. Po raz kolejny na swoim koncie już ma dwanaście eliminacji, no to jest ewidentnie jego dzień. To jest dzień konia brąza, można powiedzieć.
A Jessie w sajdzie, zabójca już tam gdzieś zachodzi, Jessie na spokojnie skoczyła i tutaj będzie oczywiście Ari, ale od drugiej strony jest Jessie, która nie da rady. I zabójca idzie po czternastą eliminację. Ari teraz w stresie normalnie jakby miała do przygotowania, no nie wiem, jakby miała ugotować brąza, stary, jakby miała ugotować brąza, dosłownie. W przenośni i w żartach, ale ona to nie zrobi. Ty normalnie zabójca w innym świecie. Normalnie zabójca, no życie brąza. Życie brąza, no si, brąz cztery, ostatnie mecze wygrane, ostatnie przegrane. Ja nie wiem, co się tu dzieje, ty. No mi się wydaje, że to chyba jakiś smurfik z jakiegoś Silvera jeden. No tak to być nie może, widzowie, że taki zawodnik grywa takie rundy. O Jezus, wyjście jak przeskanował Nikolę. Matko jedna, czy brąz znają takie skany? A jeśli znają, to pewnie oglądają wszystkie poradniki Habiego. Wy też oglądajcie. Zabójca po raz kolejny z eliminacją. A ten zabójca jakiś tak na, na dwa palce chyba gra. Rzuca te granaty szybko. Ja nie wiem w ogóle, jak on ma, jakim cudem on ma brąza, skoro jest, jego palce są szybsze niż światło, ty. Sandra na razie nie da rady, jest ta sama Ari w jeden na czterech sytuacji. No, wydaje mi się, że chyba będzie trudno. Będzie trudno chyba to ugrać, ale dziewczyny, wierzymy w was. Dziewczyny, jesteśmy z wami. Dziewczyny po zwycięstwo, ale Dexter, no od kiedy tak w ogóle brązo dobrze grają w tego Standoffa, ty. Normalnie bym się nie spodziewał po nich, że tak dobrze grają. Ale dziewczyny chyba będą musiały tutaj zmienić taktykę, podjąć inne działania, zmienić postrzeganie tego Sandstone'a, bo już nie grają w Tero. Tutaj będzie trzeba ugotować brązów. Tutaj będzie trzeba gotować na Sandstone'ie normalnie potężnych brązów. Ale mocno już obity jeden, drugi, trzeci zawodnik, a zabójca jest na domku i on ze swoim, można powiedzieć, potężnym karabinem będzie za chwileczkę mocno, ale Jessie jak mu bombę sprzedała! Jessie to normalnie diglerka roku chyba mi się wydaje. Kałak przejęty przez tą zawodniczkę normalnie się spaliła, lekko mówiąc. No skanuj to, dziewczyno! Matko, odleciał jak w kosmos zawodnik brązów, ale szybko odpowiada oczywiście Wiśnia i Nudziarka. Dwóch na dwóch, dwojga na dwojga. Co do dwojga nie ma normalnie nic złego, ale tutaj Nikola będzie musiała pokazać kunszt swoich umiejętności. Jessie dwanaście eliminacji, jak na razie najwięcej, ty. Ja to w szoku jestem. Ale zobaczmy, Nudziara, na sajdzie został mini szydło i została Wiśnia. No, normalnie emocje potężne. Aż mnie normalnie łokieć zaczął, za, zaczął swędzić, ty. Mi się wydaje, że to chyba jakaś przepowiednia. Bomba upuszczona w ogóle na L C. Nie wiem, czy widzowie, którzy grają z brązem, wiedzą, co to jest L K, ale upuszczona na L C. I mini szydło. On pomimo tego, że bomby nie ma, będzie za chwileczkę chciał normalnie z... mocno przejechać się po zawodniczce. I właśnie to robi. Nikola z eliminacją, ale ładnie tutaj przysprejowała teraz zawodnika Wiśnie. No i za chwileczkę będzie też mini szydło. Mini szydło. Ugrał to! Ugrał to! Normalnie mama go zawołała na obiad, ale on kliknął raz w ekran i... No szczęście brąza! Szczęście brąza! No teraz zawodniczki drużyny dziewczyn mogą sobie pluć w brodę. No bo taką rundę przegrać to jakby odebrać dobrą patelnię z, ze sklepu. Naprawdę no.
To po prostu największy dramat. To jakby normalnie Tefal, czy jak mu tam zszedł z patelni. Ja, ja, jajami, ale takich jaj to jeszcze nie widziałem na Sandstone'ie. A widziałem już wiele. No to lecimy, Sanderka. <laughs> Sanderka tutaj leci na bo- w ogóle na plecy. Brązy o tym nie wiedzą. Nikola z eliminacją. No i Ari jest na plecach. Ari może być game changerem. Ari pięknie, jeszcze jeden, ale nie da rady. No i w sytuacji znowu zostaje sama Nikolcia. No to może być dziewiąta runda na koncie zawodników brązów, ale oby tak nie było. Za chwileczkę też zawodniczki te będą musiały podjąć radykalne działania, ale Nikolcia fantastycznie, ale szybko od pleców, od prawej, od lewej strony tak naprawdę zachodzi I Love Standoff dwa Polska. dziewięć do pięciu, nie spodziewałem się takiego przebiegu sprawy, nie spodziewałem się takich zagrań taktycznych, ale brązy, czyżby na pewno tutaj pokazują jak na razie wyższość, jak na razie pokazują wyższość, no dziewczyny jak na razie to bez... Yy, oprócz tej jednej rundy tak naprawdę nie zrobiły nic wielkiego. A zabójca na midzie już celowany, on normalnie jakby wycze- wyczekiwał, gdzieś tam wypatrywał gdzieś tej swojej wyższej rangi. Ale na blisko stawiona Jessie, pięknie przesprejowała ta zawodniczka. Sandra jeszcze na bombsite B, a sama Ari już na bombsite A wraz z Jessie. Dorzucony flashbang oślepiony na zawodniczki zawodni y, drużyny y, kobiecej. Y, nudziarka z eliminacją za chwileczkę będzie oczywiście możliwa. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Nudziarka już zauważona przez zawodnika terrorystów. Oj, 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 oj! Udała radę, normalnie ugrała to. I zrobiła fraga. Co tu się dzieje? Matko jedyna, Ari! Jezus Maria! No ja nie wiem, no dziewczyna chyba gra na jakiejś rozdziałce piętnaście na jeden. Nie zauważyła zawodnika. Ale Ari musi zobaczyć po lewej stronie, skoczył normalnie na balkon. Nawet nie dał rady skoczyć na balkon. Ale Ari na spokojnie, widać, że ona ma, ona ma luz. O, ona po prostu nie czuje stresu tak naprawdę. A, sam, a, zawodni, a sama zawodniczka Ari już oczywiście na bombsite A. Nudziarka się szykuje, że coś tutaj się święci. A zabójca jakby za chwileczkę chciał podnieść tego właśnie e, pistoleta maszynowego, ale to jest Ari, nie daje rady i została sama nudziarka. Nudziarka pewnie teraz w stresie łapie się po co, jakby normalnie za chwileczkę miała no przegrać ten mecz, ale mam nadzieję, że nie przegrają dziewczyny i pokażę wam jeszcze trochę tego standoffa. No bo chciałbym zobaczyć, jak tutaj dziewczyny sobie radzą, a nudziarka ze słuchawkami z Media Expert chyba da radę. Niestety nie i brązy wygrywają w tym meczu. Jednak komentarze się nie myliły i głosowania na Instagramie również. Dziewczyny przegrywają w tym spotkaniu najwięcej eliminacji Nikolcia, także Jessie. Po drugiej stronie zabójca, a ja wam dziękuję bardzo serdecznie za ten mecz. Chcielibyście rewanż, dobijcie łapki w górę, napiszcie, że chcecie oczywiście e, rewanżyk i oczywiście wszystkiego co dobre. A ja wam dziękuję jeszcze raz. Trzymajcie się i do usłyszenia. Ciekawe, jak to wygra w rewanżu. Hejka!